Zofia Stanecka. Basia i przedszkole. Wydawnictwo Egmont. Czyta Maria Seweryn. Basia obudziła się w świetnym humorze. Pani Marta obiecała poprzedniego dnia, że dzisiaj całe przedszkole pójdzie do parku. Tego, w którym jest taki ogromny plac zabaw. W parku można było biegać i wspinać się na różne rzeczy. Można też było hałasować, oczywiście bez przesady, jak mówiła pani Marta. I wszyscy bawili się razem. Basia bardzo cieszyła się na wspólną zabawę. Też dlatego, że chociaż lubiła większość dzieci z przedszkola, nadal nie miała prawdziwej przyjaciółki. Na początku myślała, że zaprzyjaźni się z Zuzią. Zuzia była najstarsza w grupie, zawsze wszystko wiedziała, umiała pięknie rysować i lubiła zwierzęta. Zupełnie jak Basia. Tylko że Zuzia jednego dnia nie odstępowała Basi na krok, a drugiego udawała, że jej nie widzi i bawiła się tylko z Helenką. Kuba, najszybszy chłopak w całym przedszkolu, był dla Basi bardzo miły, ale nie zawsze chciał bawić się z dziewczyną. Wystarczyło, że w pobliżu pojawił się Krzysiek, a już Kuba rzucał zabawę z Basią i pędził gdzieś z Krzyśkiem. Okropność! Dobrze, że pani Marta zaplanowała wycieczkę. W parku wszyscy bawili się razem. Tu, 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 tu. Co to za odgłos? Coś waliło o parapet. Basia zerwała się z łóżka i wyjrzała przez okno. Lało. Z wycieczki nici. Głupi deszcz. Świetny humor ulotnił się, jakby go nigdy nie było. Zrezygnowana Basia zaczęła wciągać przygotowane przez mamę rajstopy. Tylko że one wcale nie chciały wejść na nogi.